Przesyłka od widza, którą dostałem w styczniu. Dzisiaj wrzucam film, no tak to ten czas leciał. Dziękuję Ci, Dominik, dla Dominika. Dziękuję. No to zobaczmy, co tam było, podaję ceny. sześćdziesiąta piąta rocznica oswobodzenia Auschwitz, cena dwa złote. Olimpiada w Turynie, również cena dwa złote. Sybiracy również z powodów nakładów, to są żetony dwuzłotowe. I oczywiście dziękuję bardzo za tą przesyłkę. dwa złote jaszczurka i tu się bardzo zaskoczyłem. Spójrzcie, skrętki takie są nawet do tysiąca złotych w tych dwójkach. Zobaczymy, na samym końcu filmu Wam powiem, pokażę, czy to jest więcej warte, czy tylko dwa złote. dwa złote Dzieje Złotego, trochę niższy nakład i już tutaj do pięciu złotych. dwa złote Puchacz, cena pięć złotych z racji tego, że zwierzęta zawsze lepiej chodzą i spójrzcie na nakład dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Dobrze sobie zdają sprawę z tego, jakie ceny będą w związku z nakładami. dwa złote Milenium, cena dwa złote. dwa złote Dzieje Złotego, cena dwa złote. Dzieje Złotego, głowa kobiety, również dwa złote. Westerplatte, wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, dwa złote. sześćdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego, dwa złote. Jan Paweł drugi, dwadzieścia pięć lat pontyfikatu, cena dwa złote. Piękna moneta z dziurką, ale z powodu nakładu to jest cena tylko dwa złote. Władysław Strzemiński, cena tylko dwa złote. Generał Sosabowski, cena około pięć złotych. Światowa Wystawa Expo dwa tysiące pięć, cena dwa złote. Lecie programu Trzeciego Polskiego Radia. Ojeju, ile ja fajnych zespołów poznałem dzięki temu radiu. To jest po prostu coś niesamowitego. I tu nakłady zaczęli zmniejszać, ale niewiele to pomogło już dla kolekcji. Michał Siedlecki, nakład pół miliona sztuk, cena pięć złotych. dwa złote Świstak, przepiękna monetka, cena pięć złotych. Setna rocznica powstania Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratowniczego, cena dwa złote. Kolejna moneta z cyklu Dzieje Złotego, cena dwa złote. dwa złote Gdynia, przepiękne miasto drugiej Rzeczpospolitej, podstawione od podstaw, cena dwa złote. dwadzieścia pięć lat Solidarności, również dwa trzy złote. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, dwa złote. Nietoperz, tutaj cena dwa trzy złote. Sokół Wędrowny i lata dwa tysiące osiem, czyli boom na monety ponowny, tutaj cena tylko dwa złote. Sprawdziłem tą monetę dwa złote jaszczurka, czy to jest skrętka? Dwie takie same monety mi wysłałeś, niektóre się powtarzały. No niestety nie mam skrętki. Oczywiście bardzo dziękuję Ci, Dominik, za tą przesyłkę. To była część pierwsza, zapraszam na część drugą.